Siemanko, czołem ekipa. Dzisiaj zajmiemy się diagnozą filtra DPF. Jeśli masz już Audi z silnikiem diesla, to pewnie słyszałeś o problemach z filtrem DPF, a może już widziałeś kontrolkę regeneracji u siebie na liczniku, a auto straciło moc. Dzisiaj pokażę Ci, jak sprawdzić, czy Twój DPF jest zapchany i co zrobić, żeby uniknąć kosztownej wymiany. Zamiast wymieniać filtr za kilka tysięcy, nauczysz się, jak sprawdzać jego stan samodzielnie. Będziemy korzystać z VCDS-a i z OBD11. Mam nadzieję, że tam też uda się zobaczyć kluczowe parametry. Więc nie przedłużając już, lecimy z diagnozą. Dobrze, ja sobie poczekam, aż samochód się nagrzeje. Jak widzicie, jest minus 5,5 stopnia. Zrobię krótką przejażdżkę. Chciałbym teraz omówić najczęstsze objawy, jakie może zauważyć kierowca, czyli ty, z problemem z DPF-em: spadek mocy i tryb awaryjny, wzrost zużycia paliwa. Tutaj, jeżeli załącza Wam się wypalanie DPF-a, obroty wzrastają do około 1000-1100. Jak widzicie, teraz pracuje normalnie, wiadomo, bo jeszcze silnik nie osiągnął temperatury roboczej, tak więc dlatego tak to wygląda. Jeżeli macie zbyt częste wypalanie filtra DPF, to wiadomo, że już coś się tam dzieje. Błędy OBD2 związane z DPF-em, na przykład p2002, wydajność filtra cząstek stałych, i wtedy zapala się tutaj patch DPF, patch podręcznik DPF, coś takiego. Za chwilę Wam wkleję tutaj zdjęcie tego błędu. Kilka porad, jak uniknąć problemów z DPF-em w przyszłości. Unikaj krótkich tras, filtr nie ma czasu na regenerację, a jeżeli już zauważysz, że zaczął się wypalać filtr, obroty wzrosły, to po prostu widać po charakterze i pracy silnika. To nie gaś tego samochodu od razu, odczekaj, aż się zakończy te wypalanie. Raz na jakiś czas przejedź się autostradą na wyższych obrotach. Wiadomo, jeżeli jeździsz cały czas wokół komina, to ten DPF nie ma jak się wypalić, więc taka przejażdżka na pewno pomoże. Stosuj dobrej jakości olej i paliwo. No i jeżeli masz jakiś tam kabel taki diagnostyczny, ten zwykły interfejs OBD11 lub VCDS-a, to regularnie sprawdzaj poziom sadzy w VCDS-ie i OBD11. No to tak na wstępie tyle. Jadę się przejechać, niech się nagrzeje i zaraz przechodzimy do komputera.
Dobrze, teraz przejdziemy do silnik w VCDS-ie. Pierwsze co zrobimy, to wejdziemy do VCDS-a, później sprawdzimy tym car scannerem po Bluetooth. Wchodzimy w pomiary rozszerzone, tutaj z listy wyszukamy sobie wszystkie parametry filtra cząstek stałych do pomiaru. Zawartość sadzy. I tutaj krótka informacja, zawartość sadzy to powinno być poniżej 20 gram, jeśli jest powyżej 45, filtr może wymagać wymiany. Zawartość popiołu, jeśli jest zbyt wysoka, od 80 do 100 gram, filtr może być już zużyty i regeneracja nie pomoże. Tak samo offset, jak tutaj za chwilę zobaczycie, hektopaskale, wartość spoczynkowa powinna być blisko zeru. Jeśli poziom sadzy jest wysoki, możemy wymusić regenerację, ale jeśli popiół jest zbyt wysoki, filtr może wymagać czyszczenia chemicznego, mechanicznego lub wymiany. Nie robiłem jeszcze tego, nie wiem, czy to działa, czy to się sprawuje. No tu krótkie omówienie, co zrobić, jeśli DPF jest zapchany. Jeśli sadza jest wysoka, na przykład od 30-40 gram, można wymusić regenerację DPF za pomocą VCDS-a. Zobaczycie to w dalszej części tego materiału. Można wymusić regenerację za pomocą VCDS-a. Do wymuszenia regeneracji serwisowej musimy podać kod upoważniony 2771. Dostęp został przyznany. Następnie przechodzimy do nastawy podstawowe i tutaj z listy wybieramy regenerację serwisową filtra DPF cząstek stałych. Aby rozpocząć regenerację na postoju, musimy przejść procedurę. Wszystkie informacje będą wyświetlały się tutaj. Co trzeba zrobić, aby rozpocząć, za chwilę zobaczycie.
Jak widzicie, hamulec postojowy trzeba załączyć. Jeżeli by się coś działo, to w każdym momencie możecie wcisnąć przycisk stop, który jest tutaj wyżej, w celu przerwania regeneracji, wypalania filtra. Ale pamiętaj, że niedokończona regeneracja może sprawić, że filtr będzie bardziej zapchany, a kolejna regeneracja zostanie utrudniona, więc to tak samo jeżeli jedziesz autem i regeneracja i filtr się załączył, wypalanie, a ty gasisz samochód. To w tym momencie również dostaje się tam olej i to filtr bardziej się zapycha. Jak przed sekundą mogliście zauważyć, przed wymuszeniem regeneracji trzeba załączyć hamulec postojowy, następnie silnik musi być dogrzany i jeśli auto ma zbyt niski poziom paliwa, minimum 1/4 baku, to regeneracja nie załączy się, tak więc to też jest ważne. Następnie wciskamy, trzymając pedał hamulca, dotykamy gazu i regeneracja się załącza, ale niestety w tym przypadku już niestety nie można wymusić regeneracji przez zawartość popiołu, jest powyżej 80 gram, 100 gram ponad, więc pokażę Wam tutaj w dalszej części materiału, jak to wygląda w innym moim starszym filmiku. Jak widzicie, anulowano automatycznie poprzez względy bezpieczeństwa, nie załączyła się regeneracja, filtr już jest niestety do wymiany. Z takim filtrem nic nie zdziałamy. Również krótka informacja, kiedy regeneracja się nie uda, sterownik silnika może ją zablokować, ponieważ poziom popiołu jest za duży, więc filtr wymaga wymiany lub czyszczenia mechanicznego. Czujniki DPF są uszkodzone, czujnik różnicy ciśnień lub temperatury, poziom paliwa w baku też nie pozwoli na regenerację, jeżeli jest za mało. Jeśli silnik jest za zimny, filtr nie osiągnie odpowiedniej temperatury. Jeśli są inne błędy związane z EGR, z turbo, z przepływomierzem, z DPF-em, również sterownik zablokuje regenerację. Tutaj przykładowe funkcje programu Car Scanner, ale niestety nie udało mi się znaleźć żadnych parametrów do diagnostyki filtra DPF w tym programie. Nie wiem, może to ta wersja darmowa. Jeżeli ktoś z Was ma wersję premium lub inny program i ma te parametry, znalazł takie parametry do diagnostyki DPF-a, dajcie znać w komentarzu. Myślę, że przejrzałem cały tutaj program i nigdzie nie znalazłem takiej opcji, takich wartości, żeby zdiagnozować filtr DPF, więc niestety pozostaje nam na razie tylko VCDS do takich prac. Tutaj jeszcze zerkniemy sobie na wagzone.pl na opis błędu p2002. Dobrze, teraz już wiesz, jak sprawdzić stan swojego DPF-a i co zrobić, jeśli filtr jest zapchany. Zanim wydasz kilka tysięcy na nowy, sprawdź sobie te parametry w VCDS-ie. Czasem wystarczy wymuszona regeneracja. Niestety w tym przypadku, jak zauważyliście, to już nie pomoże. A jak masz jakieś pytania, pisz w komentarzach. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw suba, kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Trzymajcie się i widzimy się ponownie. Pozdrawiam.